Siemaneczko, jestem Mateusz. Dzisiaj pokażę Wam, co zrobić, żeby na telefonie wyświetlało się to samo na komputerze. Jeśli na przykład mogę sobie na przykład na telefonie odpalić Google Chrome. O. I widzicie, tu na komputerze też one nam się odpalają. Nacisnąć, wszystko się robi. Już na przykład odpalić YouTube'a. O. Widzicie, można na przykład wpisać sobie tu kliknąć Craftboard i nacisnąć. I na przykład można sobie na przykład wpisać Mateusz i widzicie, tu mamy napisane. Teraz tylko klikamy lupkę, albo po prostu klikamy Mateusz Gawlik. I widzicie, tutaj też nam się to odpala. Na przykład wchodzimy sobie w jakiś filmik. Tutaj też nam się on odpala. Widzicie? A więc możemy zaczynać. Nam się nowa klawiaturka pojawiła. Widzicie, jeśli na przykład wyjdziemy z tego wszystkiego, jeśli poklikamy, to popatrzcie, na przykład ja będę klikał tu, to widać tutaj takie malutkie odciski palców. Nie wiem, czy to kamera łapie, ale chyba widać. A więc pokażę Wam, jak to zrobić. Ja na początku, a więc widzimy się za malutką chwilkę. Okej, słuchajcie. Najpierw na laptopie wchodzimy w przeglądarkę Chrome i wpisujemy sobie tutaj do góry S P A C E space space desk. Space desk, klikamy Enter i klikamy w pierwszy link, czyli space monitor world.app. Słuchajcie, link też do tej stronki znajdzie się w opisie. O nie. Link też do tej stronki znajdzie się w opisie, jeśli ktoś nie będzie umiał znaleźć na Google. I teraz tu nam się otwiera ta stronka. Wchodzimy sobie na sam dół, prawie na sam dół i wybieramy sobie wersję Windows. Ja mam 10.
Klikamy sobie. I teraz wybieramy sobie, gdzie chcemy zapisać. Ja na przykład chcę sobie zapisać w dokumentach. I na przykład, można na przykład na pulpicie. To klikamy zapisz. Aha, Space Dysk już istnieje, to musimy sobie zmienić nazwę. No bo ja już mam zainstalowanego Space Dyska, a już musimy sobie zmienić nazwę na przykład na Ny. I klikamy zapisz. I teraz tutaj widzicie, mamy ikonkę, że ładuje nam się aplikacja Space Dysk. Ech, spam znowu dzwoni. Cały czas do mnie spam dzwoni. Ok, słuchajcie, jeśli już nasz Space Dysk się odpalił, teraz klikamy sobie tu tą ikonkę i otwieramy sobie Space Dysk. Czyli tu klikamy sobie w naszą strzałkę i klikamy otwórz. Halo. On mi zniknął. Ok, słuchajcie, mi się wydaje, że to po prostu trochę za późno to zrobimy. Klikamy w strzałeczkę i klikamy otwórz. Otwiera nam się takie coś. Klikamy next. Klikamy cancel. A nie, przepraszam. No widzicie, tutaj next nie jest dostępny. Wybieramy sobie repeat. Coś ja tam wcześniej wybierałem. Back. A i tu musimy next. I teraz tu powinno napisać remove. I status nam się pobiera. I widzicie, jeśli już nam się to pobrało, to widzimy się z malutką chwilę. Teraz klikamy finish. Jeśli klikniemy finish, to tutaj, jeśli klikniemy strzałkę, to tu powinno nam się pojawić. Ok, słuchajcie, i teraz mamy tu Space Dysk. Wchodzimy sobie, klikamy next, klikamy repeat, nie, przepraszam, remove, klikamy remove. I teraz czekamy, aż nam się status załaduje. Jeśli już nam się załadował, klikamy finish. I teraz już nam się Space Dysk pobrał. I teraz wchodzimy sobie, w którym miejscu go zapisaliście. Ja go zapisałam na pulpicie, ale wchodzimy sobie w dysk, w ten komputer, wchodzimy w pulpit i szukamy Space Dysk. O, tutaj mam Space Dysk, wchodzimy.
I teraz jeśli wejdziemy, klikamy Next i klikamy, jedziemy na sam dół i klikamy tą oto ikonkę i klikamy Next. I klikamy ponownie Next. Next jakby takie dalej, klikamy ponownie Next i klikamy Install. Teraz nam się Spacedesk instaluje. Widzimy się za chwilę. Klikajcie, jeśli już nam się Spacedesk zainstalował, klikamy Finish. I teraz tu powinna nam się pojawić malutka ikonka Spacedesk. Tutaj, jeśli wy tego nie będziecie mieć, to tutaj klikacie w strzałkę. Ale ja mam Spacedesk, klikamy sobie w to. I teraz na telefonie i coś tak, urządzenia muszą być podłączone pod ten sam internet. Inaczej by to nie będzie działało. Na przykład znacie adres jakiegoś internetu, to musicie podłączyć dane urządzenie pod ten sam internet. Inaczej to po prostu nie będzie działało. I klikamy. No, wchodzimy w sklep Play i piszemy Spacedesk. I potem aktualizuj. No, ja aktualizuję, ale wy klikacie pobierz. Ja tego nie będę aktualizował, ale wy klikacie pobierz. Ja to sobie aktualizuję po odcinku. I jeśli wam już tu się to pobrało, wchodzicie sobie w Spacedesk. I teraz tu jest tak, jak widzicie, jestem podłączony pod Connect. I tutaj powinno nam się wyświetlić Sonet i tu. I tu powinno się wyświetlić nasz laptop, czyli desktop QQQ Windows 10. I klikamy sobie. Teraz łączę nas z laptopem. Jak widzicie, teraz wszystko, co robimy w telefonie, wyświetli nam się na laptopie. Jeśli na przykład zamkniemy tu, tutaj też nam się zamyka. Widzicie, tam gdzie klikniemy, to tam nam się myszka przemieszcza. Widzicie? Tu widać, że klikam. Na przykład możemy sobie Chroma odpalić, YouTube'a. I na przykład możemy sobie jakiś filmik odpalić. Jeśli chcecie kolejny filmik z takich poradnik, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Tylko jest jeden kłopot w tej aplikacji. Znaczy, to nie jest kłopot, tylko że bardzo małe są te przyciski i nigdy mi się nie uda w nie trafić. Może wam, jak macie mniejsze palce. No. I widzicie, mi się stało z komputerem. Och, muszę z tego wyjść teraz.
O, i widzicie, tutaj mamy cały czas Google, możemy sobie wejść, na komputerze nam się robi to samo. O. Możemy sobie wejść w ten komputer, gdzie tylko chcemy, ale myślę, że mamy naprawdę bardzo dużo opcji. Widzicie, mamy Spacedeska. Widzicie, tutaj jest połączony ten komputer z Drive. Możemy sobie wyjść z tego Spacedeska. Możemy sobie z tego wyjść, bo jeśli już. No i już macie wszystko połączone. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków i najważniejsze, co musicie zrobić, to kliknąć w ten czerwony przycisk subskrybuj, a następnie dzwoneczek, który obok niego jest, i wtedy nagram kolejny poradnik. Umowa, umowa. Przepraszam, że wczoraj nie było filmu, ale troszkę się źle czułem. No, przepraszam, że wczoraj nie było filmu, ale no nie miałem czasu. Tu do szkoły, tu musiałem jechać na piłkę. A po prostu nie miałem czasu nagrać filmu. A więc nie będę już ciągle przedłużał, bo bym przecież, żeby ten film się skończył. Bardzo fajna aplikacja, polecam ją. Spacedesk, oczywiście można z tego wyjść. A, jeszcze zapomniałam wam powiedzieć. Jeśli na przykład wejdziecie sobie na przykład w Chroma i na przykład ja wam tylko teraz daję taki przykład. Jeśli na przykład wejdziecie sobie w Chroma, o nie, co mi się tu powłącza. I wejdziecie sobie w YouTube'a, tutaj macie YouTube'a.